Cześć, witam wszystkich. E, dzisiaj będę miał dla Was Top Gear build dla szamana po aktualizacji dwa kropka cztery związany z setem Q A. Tak naprawdę w tym momencie, jeżeli chodzi o szamana, mamy dość dużo buildów pod top gear, które naprawdę dobrze działają. Ten co prawda jest w topce w tym momencie, to znaczy zajmuje najwyższy poziom, ale też są jeszcze nadal dwa buildy, które też oddzielnie nagram, bo mam do nich oczywiście gear, e, które spokojnie można nimi zrobić e, top tysiąc, nawet myślę, że do top sto można się nimi dostać. Ale zacznijmy dzisiaj od setu Q A. Szczerze mówiąc, naj, najwygodniej mi się gra, najfajniej mi się gra setem Q A w tym momencie. I co? Zacznijmy od gearu, potem umiejętności, kostka, a potem zrobimy sobie na szybkiego jakiś gear siedemdziesiąt pięć, który teraz jest gearem lajcikowym, który po prostu tak na lajcie się robi. Najwyższy gear, jaki teraz zrobiłem na livestreamie przedostatnim, nie tym rozpoczęcie sezonu szóstego. Zapraszam do oglądania właśnie tego live'a. Także wbiliśmy od zera do siedemdziesiątego poziomu. Dość długi live, pięć godzin. Już się śmieliśmy, że tyłki nas bolały od siedzenia i łapki od klikania, wiecie jak to jest. Ale w ten poprzedni jeszcze. I tam właśnie zrobiłem siedemdziesiąt osiem, ale tak naprawdę na totalnym lajcie, więc myślę, że jakbym jeszcze parę rzeczy dorobił w moim girze, spokojnie osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć nawet, może nawet wyżej jest do zrobienia przy tym girze. Dobra, to zacznijmy od giru. Najpierw set Q A oczywiście. Pięć części, do tego w kostce Pierścień Królewskiej Wspaniałości. Tutaj mamy e, życie dodatkowe, tutaj mamy dodatkową inteligencję. Następnie e, Taskery i Teo z attack speedem i dodatkowym, e, dodatkową szybkością e, zadawania obrażeń przez e, nasze przywołańce, monsterki i pieski. Do tego oczywiście e, te karwasze, ornamenty Lakumby, Makumby Lakumby.
Kiedy tak stoimy, ciemność rośnie w siłę.
Zmniejsza wszystkie otrzymywane obrażenia o sześć procent za każdy poziom kumulacji żniwiarza dusz. A tego będziemy mieli dość sporo, bo będziemy mieli dziesięć poziomów ze względu na właśnie tą broń, tak jak widzicie. Całkiem ładna, szkoda, że się nie wylosował większy main stat, ale jest spoko. E, to jest to. Potem oczywiście tutaj jest zmiana w stosunku do poprzedniego buildu, którym kiedyś się grało. Teraz na mecie jest obietnica podróżnika.
I oczywiście Róża Wiatrów. Nie muszę mówić wszystkim, co daje ten zestaw. Możecie sobie przeczytać tutaj na zielono. No i co jeszcze mamy? Godzina czarownic. Tutaj powinna być starożytna. Niestety nie mam starożytnej. Ostatnio syfiaste wypadają. No i tutaj oczywiście must have palec małego człowieka. Najlepiej, żebym miał na maksa szansę, na maksa obrażeń i attack speed także, albo dużą ilość inteligencji. Też starożytny, żeby można było main stat sobie w niego wbić. No i oczywiście urok Henry'ego Kotek. Taki jak tutaj mam, jest bardzo ładny, tylko fajnie by było, gdybym miał tutaj jeszcze witalność zamiast socketu z witalnością. No i zobaczcie, bardzo ładnie mi się wylosowało, bo tutaj jest od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu, ja mam siedemdziesiąt osiem. Przy pierwszym hicie nie zostajemy zone-hitowani. Jeżeli chodzi o pierś, jeżeli chodzi o e, e, kamienie legendarne, to mamy oczywiście egzekutor, który nam daje D P S i przeżywalność dla naszych petów. Pety teraz są nieśmiertelne praktycznie. E, nie wiem, jak to wygląda powyżej G R U dziewięćdziesiąt, ale do dziewięćdziesiątki podobno nic się nim nie dzieje, nie trzeba zwracać w ogóle uwagi. E, no i D P S, które zadają pety, jest ogólnie mnożony razy wszystko teraz. Dobra, tutaj mamy jeszcze oczywiście zmorę uwięzionych, dodatkowy D P S i spowalnianie. No i oczywiście zmora znękanych, D P S do strażników i do elit i dodatkowy D P S za każdą rangę. A, jeżeli ktoś by miał jeszcze problem z przeżywalnością, chociaż nie powinien mieć, to tutaj y, eteryczną alterację dajemy zamiast y, zmory znękanej. Tak? Okay. Zobaczmy jeszcze, co mamy w kosteczce. W kosteczce mamy piecyk, maskę Jerema, która e, przywołańcy zadają sto procent więcej obrażeń, no i pierścień królewskiej wspaniałości, żeby mieć sześć części z setu. Dobra, teraz umiejętności. Następujące umiejętności. Psy zombie, wampirze bestie, to jest nasza przeżywalność, bardzo, bardzo ważne. Twoje psy zombie z każdym atakiem przywracają ci sto procent wartości punktów życia otrzymywanych przez ciebie przy trafieniu. Więc świetna, świetna sprawa. Duchowa wędrówka i wyprawa. trzy sekundy jesteśmy nieśmiertelni, możemy się przemieścić, jeżeli gdzieś jesteśmy zablokowani. Monstrum i dryblas. E, oczywiście obrażenia od zimna, monstrum napierdziela na maksa. Piranie i piraniado, wszystko zbieramy do kupy.
Potem rzucamy ścianę śmierci z duchową komunią, to jest też dodatkowy D P S. Aktywuje nam to wtedy wszystko, co jest, wszystkie bonusy związane z setem kła. No i żniwiarz dusz i uwiąd, dodatkowy pancerz do dziesięciu razy stakowany. Tutaj jeżeli chodzi o pasywki, medium, jedna nieśmiertelność, uczta o północy must have, dodatkowy D P S dla naszych przywołańców. E, tutaj przebicie zasłony, dodatkowo dwadzieścia procent do D P S-u, ewentualnie można rytuał pewności, to jest wtedy o pięć procent więcej, ale to jest lepsze, bo możecie stać obojętnie gdzie, nawet daleko, monsterki napierdzielają, wy stoicie daleko, e, a tam trzeba stać blisko. Jednak te dwadzieścia metrów musimy być blisko, więc praktycznie przy elitkach. No i prawo śmierci must have za każdym razem, gdy w promieniu dwudziestu metrów zginie jakiś, e, przeciwnik, zyskujesz, e, jeden procent maksymalnej wartości życia i many i tak dalej, i tak dalej. I jest wszystko skracane, nasze umiejętności, które możemy sobie stakować. No jeżeli chodzi o set kła, dostał buffa, zmieniono przy użyciu ściany śmierci na piętnaście sekund zyskujesz obrażenia zwiększone o tysiąc czterysta procent, więc tutaj praktycznie bardzo, bardzo dużo zostało zwiększony D P S i to daje naprawdę duży, dużą, dużą różnicę. Dobra, to chyba było tyle. Top, kostkę pokazałem, umiejętności pokazałem. Teraz zrobimy sobie jakiś gierek siedemdziesiąt pięć. Więc tak jak robiłem, jak farmiłem sobie gierki sześćdziesiątki, może sześćdziesiąt pięć, to teraz co najmniej o dziesięć piętnaście gierków tak na totalnym luzie, e, dostaliśmy do przodu, tak. Bardzo ważna sprawa, trzeba pamiętać, żeby wbić sobie od razu staki. Bo na samym początku, jak nie mamy staków, jesteśmy troszeczkę bardziej, troszeczkę mniej jesteśmy odporni na zadawane obrażenia.
Trzeba więcej czasu.
I jak staniecie sobie w tym, e, w kółeczku, dodatkowy D P S-ik dla Was. Ok.
Jeszcze trochę czasu.
Grenado. Ogólnie duchową wędrówkę sobie zostawiajcie na emergency. No i tutaj ten build polega na tym, żebyśmy jak najszybciej się przemieszczali pomiędzy elitkami.
Nie jestem jeszcze gotów. Uderzę w
Od czasu do czasu możecie, o, mamy elitkę. I przy elitce sobie gdzieś tu stajemy sobie, tak? Stajemy sobie gdzieś, nasze monsterki napierdzielają.
Trzeba więcej czasu.
Czasami warto jest troszeczkę się poruszyć, bo czasami monsterki się blokują. No i zobaczcie, widzieliście, co się działo na siedemdziesiątce piątce? Praktycznie one-hitowanie.
Jeszcze trochę czasu.
No, nie lubię tej miejscówki. Mankamentem jest to, że no zbyt szybko się nie poruszamy, tak?
Niestety zbyt szybko się nie poruszamy, ale spoko, na wyższych gierach chodzi o to, żeby dobrze bić i mieć ładną przeżywalność, a tutaj nie ma z tym najmniejszego problemu.
Nie jestem jeszcze gotów.
Nie, nie lubię tej miejscówki. Pamiętajcie cały czas o stakach, żeby je odświeżać, tak?
Jeszcze trochę czasu.
Żeby mieć cały czas dziesięć staków. Bo to jest wasza przeżywalność. No i jak tutaj stajemy, to mamy osiemdziesiąt pięć procent więcej D P S-u. No i oczywiście jak stajemy w miejscu, to też mamy dodatkowy D P S ze względu na to, że e, aktywuje się nam bonus z pierścienia i z amuletu.
Trzeba więcej czasu. Pora umierać.
No i im szybciej przejdziecie taki gierek, im więcej jest elit. Tutaj jak widzicie elit na lekarstwo. Za jakiś czas coś rzućcie, lećcie dalej.
Nie jestem jeszcze gotów.
Mało elitek. Jeżeli są pyloniki, jeżeli są elitki, to naprawdę, to naprawdę szybciutko leci. Dobra, mamy elitę. Rzucamy wszystko. Gdzieś sobie z boku stajemy.
Trzeba więcej czasu.
Przemieszczamy się co jakiś czas troszeczkę.
Uderzam w serce.
Wszystko rzucamy.
Nie jestem jeszcze gotów.
I po elitce. Dobra. Lecimy dalej. Co mi tutaj?
Jeszcze trochę czasu.
Spadać, dać mi przejść. W taką dużą grupkę. Można czasami troszeczkę poczekać, niech te monsterki trochę zbiją taką dużą grupę.
Trzeba więcej czasu.
O, mamy, mamy elitkę, proszę bardzo.
Pora umierać.
A nie, przepraszam, co ja gadam, jaką elitkę. Już tu nie mamy tych.
Jeszcze trochę czasu.
Uwaga na grubasy. A, tu jest elitka, proszę bardzo. Idziemy ją ściachać.
Nie jestem jeszcze gotów.
No i gdzieś się stajecie na spokojnie. I po elitce. Bardzo, bardzo szybko i tak się bije elity bez bonusu. Tutaj z bonusem jeszcze szybciej. Lecimy na górę. Proszę bardzo, mamy miśki.
Potrzeba więcej czasu.
Dużo miśków.
Przeklęło cię zło.
No tu mamy elitku. No to musimy dookoła iść najpierw. Czy elitku przyjdzie do nas? No, elitku ma ten.
Nie jestem jeszcze gotów.
Ma laserki, trzeba troszeczkę uważać, ale to jest piękne, że tak naprawdę możemy sobie stać gdzieś dalej. Z daleka rzucać wszystko, tak?
Jeszcze trochę czasu.
No, chłopaki, jedziecie z koksem.
Nie jestem jeszcze gotów.
No i stajecie, jak stajecie automatycznie, nawet do stu procent więcej D P S-u. Jest to związane z setem podróżnika? Cholera, ja nigdy nie pamiętam. No, elegancka, bardzo, bardzo fajna.
Potrzeba więcej czasu.
Bardzo fajna miejscóweczka. Czy tu są dwie elity? Rzucamy sobie wszystko. No, czemu nie mogę wędrówki odpalić?
Jeszcze trochę czasu.
Teraz dopiero? Okay. Rzucacie, stoicie, odchodzicie, jeżeli coś się dzieje.
Nie jestem jeszcze gotów.
O, jest jeszcze mrożonko. Widzicie, wędrówka wam ratuje dupkę. Możecie sobie odejść.
Jeszcze trochę czasu.
Okej.
Jestem uleczony.
O, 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 o. To były dwie elitki. Zbieramy wszystko. Wziąłem tą kulkę? Wziąłem. I lecimy dalej. Ogólnie przeważnie w połowie czasu mam zrobione.
Potrzeba więcej czasu.
Jeżeli jest fajna... O, tu mamy następną elitkę. Jeżeli jest fajna szczelinka w połowie czasu, przeważnie wszystko jest zrobione.
Doskonałe uderzenie. Nie jestem jeszcze gotów.
No, chłopaki. Czasami, czasami weźcie sobie monsterki jeszcze raz odnówcie.
Jeszcze trochę czasu.
Odnówcie sobie monsterki, bo one czasami gdzieś się zagubią. Czasami trzeba się lekko, lekko poruszyć, bo lubią sobie stanąć i się zastanawiać nad sensem życia.
Potrzeba więcej czasu.
Gdzie teraz? Może na dół pójdziemy? Czy do góry? Cholerowie, chyba na dół. Dobra. Następna elitka.
Jeszcze trochę czasu.
Wstajemy. Widzicie, monsterki gdzieś tam się zbagowały.
Nie jestem jeszcze gotów.
Ciach.
Mocarny przeciwnik.
Cholerowie, gdzie tutaj teraz? Tutaj chyba. Cały czas pamiętajcie o stakach.
Potrzeba więcej czasu.
I od elitki do elitki, cholera. Trzeba było jednak iść na górę. No dobra, trudno. Przesuwamy się dalej. I zaraz będziemy mieli już strażnika. Tak jak widzicie, połowa czasu. A można szybciej, jeżeli będzie nawet fajna miejscóweczka.
Nie jestem jeszcze gotów.
Strażnik bardzo, bardzo szybko leci na siedemdziesiąt pięć. Nie jest najmniejszy problem. Ok, laserki ponownie.
Potrzeba więcej czasu.
Stoimy gdzieś z boku. Wędrówka. O.
Jeszcze trochę czasu.
No, to gra muzyka, panowie.
Nie jestem jeszcze gotów.
O, no i powiem wam, gdyby monsterki od razu atakowały to, co pokazujemy, na przykład może klikamy na, na miśka i, i go tylko i wyłącznie e, napierdzielają, to by było bardzo, bardzo O P.
Jeszcze trochę czasu.
Pewnie jest tak zrobione, że one randomowo czasami gdzieś tam, gdzieś tam, kurde, sobie biegną. Patrzcie, co się będzie działo z elitką, jak szybko zejdzie.
Potrzeba więcej czasu.
Oczywiście tak troszeczkę trzeba uważać, tak, żeby, żeby samemu nie zejść, ale na siedemdziesiąt pięć to jest total light. Gdzieś tam możemy sobie z boku stać i praktycznie już zaraz po elitce będzie.
Jeszcze trochę czasu.
Więc total, total luzik. No i tym zaraz zobaczymy. Tym buildem w tym momencie na tablicy wyników zostało zrobione dziewięćdziesiąt pięć. Ok, zobaczcie, praktycznie identycznie, tylko na zmianę. Tutaj można mieć maskę Jerema, jeżeli by była fajna. E, w, teraz w kostce jest, są taskery e, i ten. I na odwrót jest, e, znaczy tak, w kostce są taskery, tutaj mamy zwykłe rękawice, co daje nam pięć części, a tutaj maskę Jerema. Zapomniałem o tym powiedzieć, że tak można sobie zmodyfikować. Jak widzicie, kamienie te same, wszystko, wszystko praktycznie to samo. Widzicie, są taskerki, te same umiejętności. Znaczy tutaj akurat jest rytuał pewności, to można zmieniać, tak jak powiedziałem. Jest dziewięćdziesiąt pięć, żeby teraz wejść do e, top tysiąc, wystarczy zrobić osiemdziesiąt. Myślę, że spokojnie w moim zasięgu jest osiemdziesiąt bez większego problemu. Myślę, że nawet docelowo, gdybym wymaksował, to myślę, że osiemdziesiąt pięć, więc wtedy wbijam się gdzieś tutaj. Dwusetny, trzysetny. Musiałbym, musiałbym, kurde, popracować nad tym szamkiem, bo fajnie mi się gra. Wtedy się wbić. No. Proszę bardzo, Ojut, pozdrawiam, znajomy. Jest coś jeszcze więcej? Ciacho, pozdrawiam, też znajomy. Jeszcze ktoś wyżej jest? Powinna być jeszcze jedna osoba wyżej. Jest. S. Elassar, Elassar, też pozdrawiam. siedemdziesiąte siódme miejsce. Też mam znajomych. Dobra. Odbierzmy.
Co da się zrobić?
No, czekajcie, czy ja gdzieś coś tu miałem? Takiego bardziej pięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt trzy, ok.
Tutaj dobiłem, muszę porobić to gemy, ale teraz słuchajcie, no to siedemdziesiąt pięć to tak sobie jedną ręką ciastko, a drugą kurde gramy, tak? Dobry, dobry czas.
Wracam do miasta.
Jeszcze zidentyfikujemy itki. Dość fajne powypadały, naprawdę fajne. Same eleganckie, tylko pytanie, czy coś z tego będzie, czy coś będzie starożytne. No i co, powoli będziemy kończyć. Z góry, z góry dziękuję za wszystkie lajki. Lajki bardzo, bardzo pomagają, naprawdę. Piszcie komentarze, co sądzicie na temat tego buildu. I co? Obserwujcie mnie na Twitchu, Twitterze, szczególnie na Twitchu. Fajne streamy, mało osób gra. Okej. Już mnie zwalniają. Mało osób gra. Znaczy mało osób ogląda streamy, na których ja gram. Okej. Tu nie za bardzo. Ech, cholera. No widzicie, starożytne. Chociaż nie, żeby były obrażenia. Chociaż obszarówka. No tutaj dziesięć procent do szansy by można obszarówkę, tylko nie wiem, czy te siedemnaście procent obszarówki jest tyle warte, co pięćdziesiąt procent obrażeń trafień, raczej nie. Dobra, siara. Okay, spodenki, klata, spodenki, ciach i jęczący żywiciel. I tutaj ta niepotrzebna siareczka. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Piękne dzięki. Do zobaczenia w następnym odcinku. No i co? Niedługo Overwatch. Będę zbierał osoby do teamu. Jeżeli ktoś będzie chciał grać w Overwatcha, piszcie do mnie na Facebooku, będę dodawał na Battle kropka necie i będę tworzył team, z którym będę chciał ostro grać w Overwatcha. To, to by było na tyle. Piękne dzięki. A, no i Overwatcha możecie sobie przetestować. Jeżeli nie jesteście pewni, czy chcecie w to grać, od piątego do dziewiątego maja będzie open beta dla każdego otwarta. Dobra, to co? Piękne dzięki, papa i cześć.